No, <clears throat> kochani, mamy godzinę 10:15. Nakarmiłem wszystkie kotki. I proszę. Cypiska wziąłem na kolana. Cypisek nie ucieka. W ogóle. Zobaczcie, nie trzymam go. O, Majeczka wyszła. O, i giziam go. O, Majeczka też będzie chciała pogiziać. No, także cypisek jest, a Piotruś pan przepadł. A powinienem go złapać. Ale gdzie go złapać? Jak nie wiadomo, gdzie on jest. O. Gdzie to? Gdzie to? Gdzie to mi weszło? Kicia? Co? A, to cienki bolek. On zawsze tak jest. Wchodzi, żeby go pogiziać, jak się gizia inne. Zazdrosny jest. No co? Chcesz też pogiziać? Chodź. No. Widzisz, że cypiska teraz giziam. Nie, cypisku? My się rzadko giziamy, prawda? No, <clears throat> dzisiaj jest, kochani, 23 <clears throat> listopada, a 25 Cypisek ma termin drugiej tury szczepienia odpornościowego. Miał odrobaczenie, miał pierwszą turę, no i 3 tygodnie mija i będzie miał drugą turę szczepień i będzie już całkowicie zaszczepiony. A jego braciszek Guzik nic, bo ciągle mi się wymyka, ucieka, chowa. I proszę, od jednej matki. W ogóle go nie oswajałem, kochani. Nic go nie oswajałem. Żadnymi zabawkami. Tylko tyle, o ile. Obecnością, karmieniem. Majeczka. Majeczki też nie oswajałem. Pieszczocha nie oswajałem. Żbiczka nie oswajałem. Cienkiego bolka nie oswajałem. Po prostu niektóre kotki tak mają.
O, na mleko przyszedł pieszczoch. Tam jest w tym szklanym oknie z pralki bębnowej mleko, a właściwie kaszka manna. No dzisiaj muszę kupić 4 litry mleka bez laktozy. Pojadę do GS-u, do hurtowni i kupię. Przywiozę. Bo kotki chcą mleka, kochani, chcą mleka. Lubią mleko. Mleko idzie. A proszę, jaki szczęśliwy. Jaki szczęśliwy ten nasz cypisek. Pani Ania też ma cypiska rudego. Przysłała mi kiedyś filmik. 30 sekund czy minutę, jak cypisek tam na dachu sobie poczyniał. Ale jakoś nie chce się. Proszę ją, żeby mi przysyłała więcej. Ale jakoś nie chce. Przypuszczam, że to jest związane z tym, że boi się, żeby ktoś się nie zorientował, że to ona się kryje za tym pseudonimem. Czyli jednak są tacy ludzie, którzy wspierają całym sercem, ale przed najbliższymi się ukrywają. Tak mi się wydaje, jest z panią Anią. Pani Aniu, tak? No, będzie pani Ania zła, że zdradzam informacje o niej. I co, cypisku? Co będziemy robić? Kiciulku? Co? I proszę, myślałem, że będzie chciał odejść ode mnie, zejść z kolan i pójść się bawić, ale on nie. Jemu tak dobrze.
No w Japonii, kochani, to są różne kawiarenki. W Warszawie też podobno była. Czy jest? Gdzie są koty? Gdzie można przyjść po pracy, zamówić sobie kawkę, wziąć kotka na kolana, tak jak ja, i go giziać. I odstresowywać się. Nie? Cypisku, odstresowujesz mnie, prawda? Pani Ania mi niedawno przysłała taki artykuł, zamieściłem w komentarzu, że kot leczy i na co kot jest dobry. Mruczenie kotka, głaskanie i tak dalej. Same zalety, kochani. Oho. A po ramieniu myślałem, że będzie chciał. Gdzie idziesz, cypis ten? Cienki Bolek, gdzie idziesz, Kicia? Kiciulku! Poszedł. Widziałeś? Poszedł. Nie słuchał mnie. Nie słuchał mnie, to ci. A to ci historia. A, pieszczoch. Pieszczoch, Kicia. Poszedł. No dzisiaj, kochani, po obiedzie biorę się za te liście. Najpierw z dachu zgarnę, a później tutaj z pomocą kolegi będę chciał to wygarnąć. Cholera, te zakamarki tutaj jest takie. To niezbyt dobrze to będzie do wygarniania. Jakby były suche liście. Muszę uruchomić ten odkurzacz od pani Adrianny. To jest dmuchawa albo odkurzacz, to się można ustawiać na ssanie i na dmuchanie. I co, Cypisku, idziemy? Idziemy? Jaki spokojny, jaki spokojny. Jaki układny ten cypisek nasz. Jaki grzeczny. Jak ten animowany z Rumcajsa. Syn Rumcajsa, Cypisek.
Chodź, pójdziemy poszukać twojego brata, co? Pójdziemy poszukać brata. No. Chodź. Chodź, kiciulku, bo to... O! Przyszedł cienki Bolek. Będzie chciał wskoczyć na ramiona. Chodź, chodź, cypisku. Chodź, kiciulku. Co cienki Bolek? Ej, wszystkie koty gizianie. Gizianie. O. I gizianie. I gizianie, i głaskanie. No. O jest. Cholera, chyba to mokre było. Bo czuję, że mam mokre spodnie. Już skończyłem gizianie. Po obiedzie będzie dalszy ciąg giziania. Ciebie do giziania po obiedzie. Wiesz, cienki Bolek? Po obiedzie ciebie pogiziam. No. To idziemy. O. No, kochani, w grudniu będzie kastracja Cypiska i Piotrusia Pana. Tylko znowu z tym Piotrusiem Panem. Czy ja go drania złapię? No. Tutaj mleczko jest, zupa mleczna. O. Kaszka manna dzisiaj. O dziwo, bardzo dużo było. Dla mnie całe wiadro. Jeszcze mógłbym drugie wiadro uzbierać. O, Piotruś Pan jest. A tutaj początkowo było to z zamiarem dla Kusego i dla Białasa spoza przestrzeni, ale zauważyłem, że te nasze kotki chętnie tutaj jedzą. Rano nasypałem trochę karmy suchej. No to przyszedłem, patrzę, nie ma.
Żbiczek tutaj był. Też jadł. Proszę, teraz cypisek. Piotruś pan był. Też poleciał gdzieś tam już. Się schował. Czyli kotki jedzą. Lubią tutaj. To niech tak już zostanie. No to tyle.